Na samym początku miałam pewne wątpliwości co do rejestracji znaku towarowego, ponieważ nie do końca byłam przekonana, czy jest to tak naprawdę nam potrzebne. Jednak gdy dowiedziałam się, jak ważny jest to aspekt prawny, nie miałam złudzeń, że jest to niezbędne dla mojego biznesu. Zdecydowaliśmy się zarejestrować nasz znak towarowy ze względu na kilka kwestii. Po pierwsze, jako pierwsi na rynku polskim wystartowaliśmy z takim produktem i z takim podejściem, które ma na celu zachęcać do szycia i wydobywać z szycia to, co jest właśnie najfajniejsze. Po drugie, zależało nam na bezpieczeństwie naszego znaku towarowego. Po rozmowach z panią prawnik, panią Justyną, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, i po omówieniu moich wątpliwości stwierdziliśmy, że planujemy rozwijać naszą markę i warto już teraz pomyśleć o jej bezpieczeństwie, żeby w którymś momencie ktoś z tego, co stworzyliśmy, po prostu nie zaczął wykorzystywać. Wiemy, że za chwilę na rynku zaczną się pojawiać podobne produkty i pomysły i z tym już w zasadzie nic nie zrobimy, bo to naturalna kolej rzeczy. Ale przynajmniej będziemy czuć się bezpiecznie, że nikt nie wykorzysta naszej nazwy i naszego logo. Zależało nam, aby nasza marka była niemożliwa do podrobienia, a jeśli ktoś by chciał ją podrobić, to wtedy posiadamy skuteczne narzędzia, aby pociągnąć go do odpowiedzialności. Co do wyboru partnera nie miałam wątpliwości, ponieważ znajoma poleciła mi Prawną. Prowadziła już kilka rozmów z różnymi kancelariami i przeanalizowała ich oferty i to właśnie Prawna wypadła najlepiej. Proces rejestracji znaku musiał przebiec bardzo sprawnie. A dlaczego? Bo nie pamiętam, żeby szczególnie mnie to w jakiś sposób absorbowało. Współpraca z firmą Prawna przyniosła szereg korzyści. Oprócz zastrzeżenia znaku towarowego powierzyłam kancelarii stworzenie regulaminów konkursów i różnych innych dokumentów prawnych. Wiązało się to oczywiście z koniecznością zrozumienia naszego biznesu i ewentualnych problemów, które mogą się pojawiać. Dzięki tej współpracy mam poczucie bezpieczeństwa, że mam partnera, który rozumie moje problemy, jakie mogą nas spotkać i że pomoże mi ich uniknąć w przyszłości. Współpracę z firmą Prawna poleciłabym szczególnie startupom. Z tego, co zauważyłam, zespół składa się głównie z młodych osób, które mają naprawdę szeroką wiedzę i niekoniecznie trzymają się utartych schematów działania. Mam poczucie, że w firmie Prawna nie natrafię na określenie, że czegoś się po prostu nie da. A tego startupom właśnie trzeba – możliwości bezpiecznego rozwijania się.